Jedna, Taka malutka, że nikt z nas nie jest sobie w stanie wyobrazić, ale miała jedną bardzo ważną cechę. Była bardzo, to bardzo, bardzo ruchliwa. Tak bardzo ruchliwa, że w którymś momencie zaczęła rosnąć. Bardzo, bardzo ruchliwa. W jej środku coś się znajduje i cały czas się rusza. Nie chce się za nic w świecie zatrzymać. Rośnie. Rośnie. cały czas w środku to wszystko się bardzo, bardzo rusza. W tym momencie nie może wytrzymać, bo się bardzo, bardzo dusza. Ci z Was, którzy się boją kupów i wystrzałów, zamykają uszy. Nie może już wytrzymać i co robi? Słuchaj, robi? Uszy zamykają, ci się boją. Wybuch. No. Wszystko, co było w środku, wydostało się na zewnątrz. Wydostało? No właśnie. Wydostały się najróżniejsze elementy. Wydostała się duża ilość gwiazd. Duża ilość najróżniejszych elementów. I wtedy, mysz kochani, powstał. Jasne. Tak. Jest jasne. To wyobraźcie sobie, że to światło jest ciemne w porównaniu z tym, co zadziało się wtedy. Co powstało właśnie wtedy na początku, kiedy był wielki wybuch. To, co zaczęło się później dziać, powstawały takie elementy. Takie minerały jak węgiel, jak wieć jak złoto. I w miarę upływu czasu przestrzeń, która wtedy też powstała, zaczęła się rozszerzać. Prawa natury doszły do głosu. Powstał atom, a z niego powstał stany uspokajające. do Was proszę, włóżcie mi bo całą rękę się pod To, co trzymam tego. Da się? Da się włożyć do środka? Do środka, nie na tylko do środka. Da się włożyć? Czy da się tużyć rączkę, Anna Spróbujcie. Da się wdrożyć? Nie. Da się? Nie da się, prawda? Ale da się? No nie da się. Kochani. Tak powstaje pierwszy stan skupienia. Nazywa się on całym stanem. Tutaj cząsteczki, które tworzą właśnie to. Są bardzo blisko siebie, bardzo bliźutko, Tak byśmy mogli powiedzieć, że się aż kochają. Tak są ze sobą bardzo mocno związane. Drugi stan skupienia to... Co to jest? Woda! No to teraz próbujemy. Mam prośbę. Nie całą rączkę do środka, bo będzie mokro bardzo, a muszka jednego. Dobrze? zobaczcie. Jeśli kolej nie chcesz, to kładę. Nie da się Więc kochani, w tym momencie powstaje drugi stan skupienia, nazywa się ciekły. I tutaj cząsteczki już są luźno ze sobą związane, bo co za że da się, da się włożyć paluszka do wątku? No dobrze, to ja tutaj mam coś jeszcze. Za chwileczkę. Powiedzcie mi, co to jest? Tak, zgadza się. Albo czy da się włożyć paluszkę? bardzo, bardzo luźno powiązane. To jest nic innego jak trzeci stan skupienia, czyli gaz. Tu już zobaczyliście, że wzięłam i pokazałam Wam lóż. Tu, no, Chcesz zobaczcie, że nie ma. A to tak. Nie trzymać w ręce, żeby to. A, jeśli chcecie, możecie troszkę podtrzymać, żeby coś zaobserwować. Tak, Już to się tak. dzieje. Czujesz, Braczka? O właśnie opisie. Dobra, i właśnie dalej, żeby każdy, kto chce, dotknął i wziął sobie. No. Mamy, Ustam zobaczcie. W takiej postaci to jest jakiś stan skupienia? Stały, tak? To jest stały. Pod wpływem czego topi się na mojej ręce? Ciepła. Stawa? Ciepła czego? Wewnętrznego czy? Ręki. Ręki, bo ile mamy stopni? 36 i 6. I jak teraz podniosę kotkę, to, to zobaczcie. bo gdzie jest o wiele szybsza i większa temperatura, to co? Śląstwo. To by się dostopły i wyparował, czyli został stanego, ciekły i stan gazowy. gazowy. Idziemy kochani dalej. Co się dzieje dalej w naszym przeświecie, który dalej cały czas powstaje? Kochani, zaczynają powstawać. <grym> no, zaczynają powstawać panel. Powiedzcie teraz taką bardzo ważną rzecz. Co będzie cięższe? Woda? Czy? Olej. Woda. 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 Woda jest cięższa. Tak woda, woda. woda jest lepsza. Zgładzimy to. Ale Ankole, ty nic nie mówisz, mówi, tak, bo to robiliśmy w klasie tak do tego nie wierzę. Nie ty Ale ty nie istniejesz. Zdradzisz mieć pewność. Wlejemy no najpierw olej, dobrze? Wlewamy olej. Tak, żeby to wszyscy widzieli, postawimy na czarnym materiale. I uwaga, woda, olej. Więc nie mówiąc, co się dzieje? Musuje, gdy przygląda się sam i sam się żąda ludzki. Musuje. Teraz już widać, gdzie jest woda. Na samiutkim domu. Gdybyśmy wzięli tę łóżka do środka, to by się okazało, że tutaj mamy tłuste, czyli jest to. Dobrze, kochani, jesteśmy tutaj południowo. Lub, bo nie widać, co się dzieje tutaj. Wyobraźcie sobie, że już po tym jak powstały trzy stany skupienia, zaczynają się kształtować te planety, które są w naszym Układzie Słonecznym. I jak wygląda kształtowanie się naszej Ziemi? No cóż, żywioły, tak jak je znacie, czyli ogień, woda, powietrze i ziemia, zaczynają ze sobą bardzo intensywnie walczyć. Ta walka wyglądała mniej więcej tak. Jak w tym momencie, w tym naszym słonom. O, o co się dzieje? Co się dzieje?